Jo, siemanko, z tej strony Oli, sekunda już. O. I co, widzowie, mam coś wam do pokazania. Wejdźmy sobie i zaprosiłem y, osobę na wyspę. Petero, Petero, Petyro. No to jest człon, członek wyspy. Co, nie ma go dzisiaj na nagrywce? W ogóle nie wnikajcie, ale przyjąłem go z czatu, więc... Co? I no i zbudował sobie domek. Mi, wi- w- mi, wi- my widzowie dzisiaj dokończymy mój domek. No i co? Hop, hop. Ja nic jakby nie grałem. Sobie w ogóle mam nowego skinka, który wcześniej został zrobiony. Co no, jakby no jakoś bardzo nie, nie różni, nie różni, ale zachęcam was zaglądać właśnie odcinka, gdzie robimy ten skin. Widzowie, no co? No i raczej wam nie powinno przeszkadzać tutaj. Jak to wygląda? Okej, na razie to wygląda słabo, ale tutaj trzeba ten usunąć, postawić tu i ten klocek trzeba usunąć. Hop, hop. Tutaj mamy miejsce na szkło. To musimy dać tutaj niżej. Sobie musimy tutaj przerobić. Ja trochę, widzowie, pokopałem. Więc widzowie, sorry, jak komuś będzie to przeszkadzać, no ale to też są inne serie. I jutro się pojawi odcinek z Droga do Sławy, gdzie będziemy otwierać pięć stardropów. Więc zachęcam do oglądania. Dzisiaj nagrałem trzeci odcinek. Więc sorry, jakbym mówił tak trochę, wiecie, bez emocji. Lecimy, tutaj musimy sobie zrobić drabinki, ale nie wiem, gdzie są. O, patyki. Patyki. Oj, trochę za dużo zrobiłem tych patyków. Zaraz będziemy musieli przy, przenieść nasze, nasze, naszego psa, ale wymyślcie w ogóle dla niego nazwę w komentarzach. Tak mu nadamy, bo no na razie nie ma nazwy. O, drabiny.
Okej, sześć drabinek nam wystarczy. Raczej już mamy patyki do końca serii. <laughs> Hop, hop, hop. Tutaj widzowie by się przydało już zrobić kolejne piętro. Trzeba, trzeba iść przerobić tutaj, bo... Hop. Tutaj mamy drewno, które sobie przerobimy. Hop. Bo nasza wyspa potrzebuje członków, żebyśmy się szybciej rozwijali. Ok. Tutaj hop. Musimy znaleźć owce. Hop. Przepraszam, widzę w ogóle, że dzisiaj też nie ma yy, muzyki w tle, ale no. Czy my mamy tu jakąś owcę? Nie, więc musimy trochę pokopać. Mamy sześćdziesiąt procent podstępów. O, no. I członek wyspy trochę pokopał. Piesek nam się przyda akurat. <coughs> Przepraszam. Hop. O, tutaj drewno się przyda. Chciałbym sobie dzisiaj od, odblokować nowy jakby poziom. Uuu, serce cena, która nam się nie przyda, chyba żebyśmy byli na, na survivalu, ale, no, ale nam się nie przyda.
Mamy siedemdziesiąt procent postępu, więc... Co jest? O. Zaraz będzie trzeba tutaj rozwinąć, więc... O. Weźmy sobie całą ziemię, jaką mamy. Co jest, no? What? O, what? What? Czemu nie mogę zabrać tej ziemi? Ale dziwne. Nie no, wszystko inne mogę zabrać, tylko nie tą ziemię, ja pierdzie. Ziemia. Nie wiem, okej, zróbmy tutaj miejsce. Śnież. Hop. Teraz mogę zabrać tą ziemię, ja pierdzielę. Ale czemu, co ja mam tak mało ziemi? Dziwne. Nie no. Ui. O, jesteśmy. Mamy dwa żółwie. Skrzynia, algu. Okej, widzowie, przepraszam, już lecimy dalej. Okej. Uuu, lala. Poczekajcie, opróżni, opróżnimy sobie. Czas postawić tutaj parę skrzyń w, w domu. Hop, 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 hop. Teraz możemy to zebrać.
Mamy już osiemdziesiąt procent postępu, więc są tylko dwadzieścia i będziemy mogli... Ciekawe, jaki będzie kolejny. Hop, hop. Ja chcę, żeby był koniec. Widzowie, w ogóle dziś chcę wakacje, jakby ja to nagrywam w czwartek, ale nie. Ja to nagrywam w czwartek, a to widzicie chyba w sobotę albo w piątek, nie wiem, jak ja to wrzucę. Ale zapewne jak to widzicie, już macie wakacje, więc życzę wam udanych, wspaniałych wakacji. Zaraz widzę. A, okej. Okay. Fajnie. Naprawdę fajnie. Nawalamy się dalej. Tym razem ja wygram! Whee! Hop, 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 hop. Widzowie, cztery procent? Nie no, oni chyba to robią na złość. Nie no! Widzowie, dwa procent i będziemy mieli kolejny poziom. Jak on zniknął, okej. Jeden poziom. Ostatnia skrzynka z oceanu. I mamy nowy level!
Jest. Mam żelazo. D, O, M, D, R, D, R, O. Widzowie, zróbmy tutaj nieskończone źródełko wody, ale pewnie ktoś zapyta, ej, ale jak to jest z jednego wiaderka wody zrobić nieskończone źródło wody? Już wyjaśniam z odpowiedzią. Muszę wylać wodę. Co? A, zostawiam tutaj wiadro z wodą. Muszę wylać wodę, żeby zejść na dół. Hop, hop. Okej. Teraz możemy już iść. Teraz trzeba jedynie hop. Nie, na pewno nie żwir. Ziemia. Teraz trzeba obudować, żeby to nie spadało. Nie, w sumie tutaj nie ma. Bierzemy mączkę kostną, której nie mamy. I teraz powinna tutaj postać trawa wodna. Nie no. Aha, to już nie działa. To już na serio nie działa? Aha, to nie działa. Okej, widzowie, to nie działa. Musimy czekać, aż będziemy mieli kolejne wiaderko wody. Co, lecimy i zobaczymy, jakie mamy tutaj... Nie dość, że to będzie sam kobl. Okej, to jest teraz dżunglowe. Sobie... Chyba dokończymy tę budowę domu. Czy my tutaj mamy zrobione ściany? Nie. Sobie, ja mam tutaj pomysł na to, jak to możemy zrobić. Hop. Czekajcie, muszę coś zmienić w ustawieniach. Sterowanie. Gotowe. Teraz hop, hop. Tu teraz budujemy taką platformę, która, która będzie naszym domem.
I lecimy. Hop. Okej. Teraz nam jest potrzebne... Czy mamy jakiś węgiel? W ogóle? O, mamy węgiel. Musimy lecieć, odłożyć itemki. To nam się przyda. A odłożyłem. To, to mi się najbardziej przydało w tej chwili. I robimy pochodnie. trzydzieści sześć wystarczy. Tutaj oświetlić naszą wysepkę. Sobie tutaj robimy taki design. Ok, i tu. Ok, teraz musimy iść na górę i tutaj to zbudować. Hop, hop, hop. Hop, hop. Okej. Czyli tak wygląda na razie nasz dom. Nie, no to jest nierówne. Ja ciekawe, co ja mogłem zrobić nierówne. To być tu. Tak. Sekunda, coś jest. Okej, widzowie, ja już będę kończył odcinek. Co? Do zobaczenia w następnych. Elo!